W pergolach zimą sama kwestia użytkowania pergoli niewiele się zmienia. Oczywiście zmienia się to, że mamy ją właściwie cały czas zamkniętą po to, aby chronić meble e, i żeby śnieg, który leży w takiej ilości, nie padł nam, nam do środka, a za to odpowiedzialna jest sama konstrukcja i dach. My zawsze dbamy o to w każdej z naszych konstrukcji, niezależnie czy mówimy o modelu Roll, który jest za mną, czy o Sunbreakerze, czy o ogrodzie zimowym, dbamy o to, aby każda z tych konstrukcji wytrzymywała minimum obciążenie na swój cały wymiar, minimum półtorej tony. Więc mówimy, słuchajcie, o tym, że możecie postawić dosłownie samochód na dachu i nadal ten dach trwale się nie uszkodzi, nie odkształci i nadal będzie w nienagannym stanie do, do, do dalszego użytkowania. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie prowadzili lepszych testów, cięższych testów, co też Wam niebawem pokażemy, ale generalnie tutaj, w tym przypadku mamy teraz, myślę, że co najmniej osiemset do dziewięciuset kilogramów mokrego, zlodzonego śniegu na każdej z tych konstrukcji i pokażemy Wam, jak to wygląda od góry. Daj kamerę, przytrzymasz mi drabinę. Musimy, słuchajcie, zaimprowizować, mamy tutaj bojowe warunki B H P. Jak widzicie, dach już był częściowo testowany i zobaczcie, możemy sobie po tym dachu spokojnie chodzić, spacerować, robić dosłownie wszystko. Wszystko jest zalodzone. I widzieliście, jak było na górze, teraz widzicie, jak jest na dole. E, czyli mamy suchą przestrzeń, przyjemną, bez grama śniegu, bez grama lodu i z delikatnie przełamaną temperaturą. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał spędzić więcej czasu pod taką pergolą, w takich warunkach, kiedy na zewnątrz mamy pół metra śniegu w niektórych miejscach, to oczywiście możemy, tylko trzeba zastosować promiennik ciepła, jakąś nagrzewnicę i swobodnie możemy z tej przestrzeni korzystać. I najważniejsze jest to, że przez cały rok chronicie sobie meble tarasowe i macie strefę do użytku przez cały rok.